Kurwa, jestem obsrany. Wiesz, jak spróbuję, to zginę.
Jest taka szansa. Ta wskazówka wszystko kurwa zagłusza. Biega u góry cały czas, nie wiem, może spróbuj, nie chuj wie.
No. A z góry będzie widać.
Strzeli coś do niego? Zabij zombiaka.
Nie. Nie no, nie biega Paweł w środku.
Gdzie on jest, kurwa?
Na zewnątrz. Czy nie? Wow.
Otworzył drzwi, otworzył drzwi. Nie wiem, zaraz, kurwa. A okno! O kurwa! Pierdolam do środka się.
Dalej. Nie wiem, czy to było w oknie. To jest pułapka, ją biorę, cicho. Kładę ją tu na wejściu, rozumiesz?
Chuj, wchodzę do góry.
Kładę ją tu na wejściu. Jak coś, uważaj. Dobra?
No?
Tam są kolejne schody, też ja tam kładę. Uważaj. Rozkładam tu pułapki. Rozkładałem, to są jedyne schody, to jest nasza jedyna...
Bo go nie ma w tym pomieszczeniu, kurwa.
No, tu go chyba nie ma w budynku.
Perk tu jest jakiś.
On jest cholera wie. A jaki perk? Pochłaniacz mocy. A nie mam węża? Nie mam. Masz węża?
Mhm.
Zamknij te drzwi. No tu był, że okno otworzył chyba. Uważaj na schodach, uważaj na schody.
Tak.
Na dole jest moja ta pułapka. Ale to nie miał gdzie zejść.
No jest zielona wskazówka, że on śmieć gdzieś tu siedzi, no.
Wiecie, no on jest sam. To jest wejście, które nie jest pilnowane. Nie jest na dachu gdzieś? Może jakby był...
Nie, zjebaniec. Z tak tego daleka to działa, kurwa?
No on strzelał z średniej odległości strzelił, nie?
To że mordę drze ta wskazówka.
Z kitu.
Otwierasz okno?
Nie no, co mam robić innego?
Jest gdzieś, obsrał się.
Nie wiem, próbujemy to podnieść, kurwa.
Czekaj, bo ty zdechłeś, jak próbowałeś ją podnieść, nie? To nie wiem.
Ale się tak trafił, ja fartownie pierdolony. Co za chuj jebany.
O, jest tu! O, kuźwa, co za śmieć, ty! Na parapecie!
Gdzie on był?
Na parapecie był! Gościu tu na parapecie!
I on tak siedział tutaj, kurwa?
O, gościu, on był tu, patrz, bo ja jak zamykałem to okno, nie? Zamykałem. A, muszę być trochę ciszej, cicho. Czekaj, idę sobie włączyć odsłuch. Czekaj chwilę. Gościu, sklipuję ci to chyba, nie? Gościu ci zaklipuję.